Witam wszystkich z tej strony Bednar. Przed losowaniem konkursowym rozluźnimy troszeczkę napięcie. Odwiedzimy sobie po drodze nasze dyskowce z Brazylii. Mamy tutaj odmianę Haraldi Maracana i Heckel Nhamunda. Są tutaj dorosłe osobniki. Gdyby ktoś z Was był zainteresowany, to jak najbardziej zapraszam do kontaktu. Linki wszystkie macie pod filmem. Rybki są naprawdę bardzo piękne. Piękne kształty, jak i również barwa. Także na pewno w niejednym zbiorniku będą się ładnie prezentowały. A jak wiecie, zaraz sobie przejdziemy do losowania
Well, I don't wanna jinx it, baby.
i później powrócimy sobie z powrotem do dyskowców.
Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Także jesteśmy już na mojej stronie i będziemy się przymierzać do naszego losowania. Też odpalamy sobie filmik konkursowy. Jak wiemy, reklamy i te bajery. Ale zerkniemy sobie, mamy tutaj dwieście trzydzieści osiem ogólnie komentarzy. Myślę, że bardzo dużo. Także zaraz pokażę Wam dla przypomnienia. Taka koszulka męska jest do wygrania w kolorze czarnym lub białym. I zaraz znajdziemy sobie tutaj. Tutaj mamy damskie koszulki, czyli czarna i biała.
I tutaj mamy białą.
I dodatkowo mamy kubeczki.
Dwóch zwycięzców i do wygrania jest koszulka plus kubek. A żeby wziąć udział w konkursie, trzeba być subskrybentem mojego kanału, zalajkować film i w komentarzu wpisać koszulka i te osoby będą brać udział w sobotnim losowaniu. Także
Także zasady usłyszeliście, jakie były. Kopiujemy sobie link. Odpalamy sobie program, gdzie będziemy losować zwycięzców.
Wklejamy link, duplikaty, tutaj nic, komentarz, koszulka, tutaj nic, matematyka i mamy uuu, stu sześciu uczestników dzisiejszego losowania. Powiem Wam, że jestem w szoku. Oscylowałem tutaj może maks osiemdziesięciu, może nawet i mniej. A tutaj jestem bardzo zszokowany. Jest stu sześciu uczestników. Fajnie. Naprawdę fajny rezultat konkursowy. Szkoda, że będzie tylko dwóch zwycięzców dzisiejszego losowania, bo są do zdobycia tylko dwie koszulki i dwa kubki. Ale wiecie, takie są zasady konkursu i nie można ich zmienić. Także co? Odpalamy sobie i zobaczymy, jaka pierwsza osoba dostanie koszulkę i kubeczek. A tą osobą jest Artur Kaczmarek. Super koszulka. Pozdrawiam. Wędruje kolego do Ciebie koszulka plus kubeczek. Kolor jest do wyboru. Także mam nadzieję, że Ci się gdzieś tam przyda w codziennym życiu taki kubeczek lub koszulka. Także jeszcze raz serdeczne gratulacje. I co, lecimy z drugim uczestnikiem, który zdobywa również koszulkę, jak i kubek. A tą osobą jest Tomasz Niewodowski. Serdeczne gratulacje. Witam i może koszulka. Również kolego gratuluję Ci. Otrzymujesz ode mnie koszulkę, jak i kubek. Również kolor jest do wyboru. Także gratulujcie zwycięzcom dzisiejszego konkursu i dziękuję Wam wszystkim za to, że wzięliście udział w konkursie. To są po prostu moje podziękowania, że jesteście i oglądacie ten kanał. Po odbiór nagród skontaktujcie się ze mną poprzez O L X-a czy tam mailowo. Wszystkie przeważnie kontakty, linki są w opisie filmu. Także jeszcze raz Wam gratuluję Ci, co nie wygrali, jak najbardziej zapraszam wszystkich do następnych konkursów. Mam parę niespodzianek, ale jak wiecie, konkursy robię od czasu do czasu i nigdy nie podaję kiedy, więc trzeba w miarę być na bieżąco, żeby się dowiedzieć, kiedy taki konkurs się ukazał na kanale. Także, żeby nie przedłużać, wpadniemy sobie jeszcze do dyskowców, a Wam wszystkim dziękuję za udział w konkursie. A tutaj mamy w tym zbiorniku mniejsze osobniki. Discus heckel Novo Airao. Bardzo piękne. Kształt, barwa po prostu rewelacyjne. Również chętnych zapraszam do kontaktu. Wszystkie linki w opisie filmu. Powiem Wam, jakbym miał luźny zbiornik, sam bym sobie parę sztuk zostawił, ale jak wiecie, nie na wszystko ma się miejsce, ale na pewno za to u Was będą się naprawdę pięknie prezentowały. Także co, żeby nie przedłużać, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dziękuję wszystkim za wzięcie udziału w konkursie i zapraszam Was na inne filmy, na kolejne przyciśnięcie dzwoneczek. Zawsze wpadnie może jakiś konkursik. Także, żeby nie przedłużać, życzę Wam miłego weekendu i trzymajcie się do następnego.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.